Ale raczej wątpię, że...
Cześć,
Select your champion.
Dobra, zagram sobie... Czekaj, muszę...
Tym grasz?
Zagram sobie Shalin, Shalin. Łucznik, no taki trochę... Taki chłopak Cassie jakby, nie? Nawet pasują do siebie.
Customize your champion.
Pasowaliby do siebie. No ten łuk, ten łuk, tak jest.
Bez łuku strzelają? Jak przecież Cassie ma tą kuszę.
A nie, w sumie, no. No ale to, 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 to praktycznie na strzały, nie? O to chodzi, że ten strzała, ten strzała.
Znaczy no kiedyś miał łuk, no.
Mo mogliby sobie podzielać, dzielić by mogli sobie.
Czy, czy, Oj tam.
Oddawać mogli sobie strzały, nie? Ten by strzelał z tych, ten z tych, no i...
Nie no, no strzały, kusze mają inne strzały, no.
Mogli. No ale to kurwa. Dorobi, przerobiliby sobie, mieli dobre.
Bok na bok. A Mewi tym zabijesz, czy nie?
Kim? Co?
Mewi zabijesz tym?
A to to co lata, tak?
No, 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 no.
Zapierdzielałem. Bo pod Q ma dobre. No tak na wiela, napierdziela. Przecież ukończa strzał cisza teraz wrogów, czy zwiększa szybko?
Five, four, three, two, one.
Dobra, to.
And so it begins.
Kiedyś on był gorszy, no bo pod Q kiedyś kucał, pamiętasz? I nie mógł się nie ruszać, a teraz normalnie chodzi z nim.
Prepare for battle.
Ale masz loa, czy nie?
Nie, no dobrze. Nie, no tak normalnie w miarę, zobaczę. Może trochę wolniej. O kurek, coś miał akurat.
Wszyscy.
Nice. Pierwsza krew to znaczy, że wygramy. Kurde. Kurde, że H P mamy.
I zabrałem, co?
No. Wolej. Dawaj tego tanka może, co? Daj go.
Strzelam.
Enemy double kill.
Dobra, ulta mam już, trzeba odpalę zaraz.
Okej, okej.
Bliżej może ich.
Kurde, killera mają.
Nice. Kurde, na pewno, że taki jeszcze mam. Nie, ona tak lata dziwnie, że ja jej nie widzę.
Enemy killing spree.
Jak mnie Wiktor zniszczył.
Kurde, jeden H P ma.
No kurde, no. Ale na farcie lekko kroju.
To się stanęło. Chłe, chłe.
No bak na bak było walka, no i kurde im pomogli, no mi nie.
No, kurde. Słaby team.
Twierdzam.
Wiktor Matero, no co za dziad. Wrócili go. Nie no, oni mają kompletny team, mają tanka, ale tego mają wszystko. Ja pierdzielę. A tu znowu trafiliśmy na tego, tego baka. Ten sam dziad.
Kogo?
Ten bak to jest super, to w poprzednim meczu grałem. Kurde.
Biegnę ciebie.
Kurde, nie mogę trafić nic. Nie no. Uzupełniają się. Ten dostaje w pierdziel, ten ucieka. Ten go broni, ten go leczy, no.
No, no. Damy każdy solo.
Mówię, że team, team, kurde. Kurde, muszę chyba mniejszą czułość chyba ustawić sobie. Tak mi użył, kontra, kontra użył na mnie, widziałeś? Ja użyłem ulta, to on użył niewidzialność, żeby nie widział ich.
To.
A tak zabiłem.
Nice.
O, jak mnie dojechał, ty. Wyleciał sam na czterech, człowieku, się nie pierdzieli. Kurde, nie mogę trafić go. Kurde. O nie.
Czekaj, no.
A miał jeden H P, ja. Nie trafiłem mi.
Oj, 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 oj. Jestem, jestem.
Dojeżdżam ich.
Kurde, no jak uciekają, no.
No, już coś.
Kurde.
Trzy punkty.
Ajaj.
Triple kill. Defeat.
No niestety.
No i defeat, no.
No i defeaty, no kurde. Mistrzostwo czempiona. Szósty, siódmy, ósmy. Co? Tak dużo miałem go?
Co jakoś jest.
Ósmy? No tak mi osiągnięcie, odblokowano osiągnięcie. Ósmy. Mistrzostwo czempiona. Taki dobry byłem?
No.
pięćdziesiąt sześć koła. No, nawet, nawet. Drugi ogólnie.
To tak damage mieliśmy więcej, tak. I teoretycznie.
No, ten bak dobry jest, super nawet. Już drugi raz na niego. I drugi raz wpierdziel. No dobra, ale do trzech razy sztuka, jak to mówią. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak w trzecim meczu rozwalamy